Siemaneczko, z tej strony VapeBox, jesteście na moim kanale, jesteśmy na serwerze PLAYOURLIFE. I tak, jesteśmy na serwerze PLAYOURLIFE. Chciałem tutaj tylko nagrać taki króciutki odcineczek, że powróciłem na serwer po bardzo długiej przerwie. Tak. I odcineczki teraz będą, nie wiem co ile, bo jeszcze nie myślałem nad tym. Myślałem co 2 dni, no ale nie wiem, ale to jest taki odcineczek, że powracam na serwerek i będę starał się nagrywać jakieś odcinki, jakieś live'y robić, coś takiego. Od razu robię konkurs o 1000 euro, albo dobra, o 2000. O 2000 euro robimy konkursik, piszcie swój nick w komentarzu. Zostawcie lajka i suba. Nick w komentarzu musicie napisać, no i ja będę losował, będę się kontaktował z osobą na serwerze po nicku. No to co? Do następnego odcineczka XD, taki szybki, króciutki odcineczek. XD. Do następnego, trzymajcie się, siema.